And this is the greatest tragedy for my nation.
I to jest wielka tragedia mojego narodu.
Well, what do you think are the chances of the people actually overcoming their system or replacing it?
Wobec tego, jakie są według pana szanse na obalenie ustroju, na zastąpienie go innym? Istnieje duże prawdopodobieństwo, że system prędzej czy później ulegnie autodestrukcji.
There is a great possibility that system will sooner or later be destroyed from within.
Mechanizm samozniszczenia wbudowany jest w każdy ustrój socjalistyczny, komunistyczny czy faszystowski.
There is a self-destructive mechanism built into any socialist or communist or fascist system, because there is lack of feedback, because the system does not rely upon loyalty of population.
Ponieważ nie ma w nich miejsca na opinię publiczną. Ponieważ taki ustrój nie opiera się na lojalności wobec własnych obywateli.
But until this Soviet junta is being supported by the Western so-called imperialists, that is, multinational companies, establishments, governments, and let's face it, intellectuals, so-called academia in the United States is famous for supporting the Soviet system.
Ale dopiero wówczas, gdy junta sowiecka nie będzie już wspierana przez zachodnich tzw. imperialistów, czyli przez międzynarodowe koncerny, instytucje, rządy, spójrzmy prawdzie w oczy, również przez intelektualistów. Tak zwane środowiska akademickie w Stanach Zjednoczonych znane są ze swojego poparcia dla systemu sowieckiego.
As long as the Soviet junta will keep on receiving credits, money, technology, grain deals, and political recognition from all these traitors of democracy or freedom, there is no hope, there is not much hope for changes in my country, and the system will not collapse by itself simply because it's being nourished by so-called American imperialism.
Tak długo jak sowiecka junta będzie otrzymywać kredyty, pieniądze, technologie, kontrakty na sprzedaż zboża i polityczne uznanie od tych wszystkich zdrajców demokracji i wolności, to nie ma nadziei, nie ma zbyt wielkiej nadziei na jakiekolwiek zmiany w moim kraju. Więc system nie zawali się sam z siebie, po prostu dlatego, że jest podtrzymywany przy życiu przez tak zwany amerykański imperializm.
This is the greatest paradox in history of mankind, when capitalist world supports and actively nourishes its own destroyer, destructor.
To jest największy paradoks w historii ludzkości. Kiedy to świat kapitalistyczny wspiera i aktywnie utrzymuje przy życiu własnego wroga. Myślę, że chce nam pan coś przekazać.
I think you're trying to tell us something in this
Dla tego kraju.
Oh yes.
country.
O tak.
I'm trying to tell you that it has to be stopped unless you want to end up in Gulag system and enjoy all the advantages of socialist equality, working for free, catching fleas on your body, sleeping on planks of plywood in Alaska this time, I guess.
Staram się powiedzieć, że to musi być przerwane, jeśli nie chce pan skończyć w łagrach, ciesząc się wszystkimi zaletami socjalistycznej równości. Pracą bez wynagrodzenia, łapaniem pcheł na swoim ciele, spaniem na deskach. Tym razem, niech zgadnę, na Alasce. Tak będzie wyglądało w przyszłości życie Amerykanów, oczywiście, jeżeli się nie obudzą i nie zmuszą swojego rządu do zaprzestania wspomagania sowieckiego faszyzmu.
That's where Americans will belong, unless they will wake up and force their government to stop aiding Soviet fascism.
Powiedział pan nam przed chwilą, dlaczego opuścił pan system sowiecki.
Well, you told us a moment ago why you left the system.
Chciałbym usłyszeć w szczegółach, jak to się konkretnie odbyło.
I'd like to hear the details of how you did it.
To musiało być bardzo niebezpieczne przedsięwzięcie.
It must have been a very dangerous thing.
It was not so dangerous, it was crazy.
To nie było tak bardzo niebezpieczne, jak było szalone.
First of all, because defecting in India is virtually impossible, thanks to very strong pressure from the Soviet government.
Przede wszystkim dlatego, że ucieczka z Indii jest praktycznie niemożliwa, z powodu bardzo silnej presji ze strony rządu sowieckiego.
Excuse me, you were in India on
India.
Przepraszam. W tym czasie pracował
assignment at that time.
Yes, I was working for the Soviet embassy in New Delhi as a press officer.
pan w Indiach? Tak. Pracowałem w sowieckiej ambasadzie w New Delhi, jako oficer prasowy i ucieczka dla sowieckiego dyplomaty była czymś absurdalnym.
And defecting for a Soviet diplomat is next to impossible.
To było samobójstwo, jak powiedziałem.
It is suicide, as I said, because A great friend Indira Gandhi pushed a law through parliament which says, and I quote, "No defector from any country has a right of political asylum in any embassy on the territory of Indian Republic," which is a masterpiece of hypocrisy.
Ponieważ wielki przyjaciel, Indira Gandhi przepchnęła przez parlament prawo, które mówi, cytuję, dezerter z ambasady któregokolwiek z krajów znajdującej się na terytorium Republiki Indii, nie ma prawa do azylu politycznego. Co jest zresztą arcydziełem hipokryzji, bo żaden inny dezerter, poza sowieckim, nie potrzebował azylu politycznego.
No other defector but a Soviet one needs a political asylum. So knowing that perfectly well, I
Tak więc, posiadając tą wiedzę, układałem szaleńczy plan możliwych dróg ucieczki.
planned a craziest possible way to defect. I studied counterculture in India.
Obserwowałem kontrkultury w Indiach.
There were thousands of young American boys and girls with no shoes, long hair, smoking hash and marijuana, studying sometimes Indian philosophy, sometimes simply pretending that they studied.
Były tam tysiące młodych amerykańskich chłopców i dziewcząt bez butów, z długimi włosami, palących haszysz i marihuanę, czasem studiujący indyjską filozofię, a czasami po prostu udający, że coś studiują, bardzo zresztą nielubiani przez indyjską policję, byli pośmiewiskiem dla Hindusów.
And they greatly annoyed Indian police, and they were laughing stock of Indians, because obviously they were good for nothing students.
Bo byli to oczywiście studenci tylko z nazwy.
I studied carefully where they congregate, what routes they travel, what language they speak, what do they smoke.
Badałem dokładnie, gdzie się gromadzą, jakimi drogami podróżują, jakim językiem mówią, co palą, a pewnego dnia po prostu dołączyłem do grupy hipisów, aby uniknąć wykrycia przez indyjską policję.
And one day I simply joined a group of hippies to avoid detection of Indian police. I was dressed as a typical hippie with blue jeans, long kameez shirts, with all kind of nice decorations like beads, long hairs.
Byłem ubrany tak jak typowy hipis, czyli w niebieskie dżinsy, luźną koszulę z długim rękawem i różne ozdóbki, takie jak koraliki, do tego długie włosy. Kupiłem perukę, ponieważ potrzebowałem kilku tygodni, aby zmienić się z konserwatywnego sowieckiego dyplomatu w bardzo postępowego amerykańskiego hipisa.
I bought a wig because for several weeks I had to turn myself from a conservative Soviet diplomat into a very progressive American hippie. And that was the only way that I could avoid detection.
Był to jedyny sposób, w jaki mogłem uniknąć wykrycia.
It was very interesting experience, but it was necessary because from my own knowledge as a member of Soviet embassy staff, I knew that there were many cases when Soviet defectors were betrayed by Indian police, and also some Western embassies played a very dirty role in betraying Soviet defectors.
To było bardzo ciekawe doświadczenie, ale zarazem konieczne, ponieważ, jako członek personelu sowieckiej ambasady wiedziałem, że wcześniej było wiele przypadków, gdy sowieccy uciekinierzy byli zdradzani przez indyjską policję, ale także przez niektóre ambasady państw zachodnich, które odegrały swoją bardzo brudną rolę w tym procederze zdrady sowieckich uciekinierów.
According to our information, they were some, I wouldn't call them double agents, but simply amoral people working for the United States Embassy.
Według naszych informacji, byli tacy, nie nazwałbym ich podwójnymi agentami, ale po prostu byli to ludzie niemoralni pracujący w ambasadzie USA, którym zaufać oznaczałoby to samo, co popełnić samobójstwo.
And confiding in people like this would be a suicide. So I had to be extremely careful.
Musiałem więc być bardzo ostrożny, nie mogłem ufać nikomu.
I could not trust anyone. And that was the reason for such a crazy way to defect.
To był powód tak szalonej drogi ucieczki. A gdyby został pan złapany na gorącym uczynku podczas próby ucieczki, co by się wówczas stało?
Well, had you been caught in the act of trying to get out, what would have happened to you?
No.
O, najprawdopodobniej skończyłbym w obozie koncentracyjnym.
Oh, most likely I would end up in concentration camp.
Lub, zależnie od sytuacji, czy kaprysu jakiegoś urzędnika w KGB, groziłaby mi nawet egzekucja.
Or, depending on the situation and on the whim of some bureaucrat in KGB, maybe even executed.
Jest to normalna praktyka, oczywiście po cichu, nie publicznie.
This is normal practice, quietly, of course, not publicly.
Ale to byłby koniec mojej ucieczki.
But that would be the end of my escape.
Kiedy ostatecznie dotarł pan do Stanów Zjednoczonych?
Well, when did you finally make it to the United States?
In 1970, after about
W roku 1970 po około 6 miesiącach z wcześniejszą odprawą przez CIA w Atenach, przypuszczam, że i przez FBI najpierw pozwolono mi pojechać do Niemiec, potem do Kanady.
6 months of debriefing in Athens by the CIA, and I presume FBI too, they let me go first to Germany, then to Canada. That was my decision.
Tam podjąłem decyzję o zmianie swojej tożsamości, po to, aby chronić moją rodzinę i przyjaciół w ZSRR.
I had to change my identity to protect my family and my friends in USSR.
Ale także z powodu trochę paranoicznej sytuacji, wiedząc, że mogę mieć tutaj do czynienia zarówno z sowieckim KGB, jak i prawdopodobnie z podwójnymi agentami ulokowanymi wewnątrz amerykańskiego systemu i może być po mnie.
And also I was a little bit paranoid, knowing that both Soviet KGB and probably some double agents within American <laughs> system may be after me. So I wanted to settle down as far away as possible.
Chciałem się też ustatkować tak dalece jak to możliwe.
I requested CIA to give me some kind of new identity and just let me go
Zwróciłem się więc do CIA o przydzielenie mi nowej tożsamości, co pozwoliło mi się usamodzielnić. Osiedliłem się w Kanadzie.
on my own. And I settled in Canada.
Byłem studentem.
I was a student. I changed many professions, from farm help and laundry truck driver to language instructor and broadcaster for Canadian Broadcasting Corporations in Montreal.
Zmieniłem wiele zawodów. Od pomocy w gospodarstwie rolnym i kierowcy ciężarówki do tłumacza i dziennikarza w Canadian Broadcasting Corporation w Montrealu. Czy doświadczył pan sytuacji zagrażającej życiu lub innych
Well, have you had any threats on your life or any unpleasant
Yes.
nieprzyjemności?
incidents?
Niestety tak.
In about 5 years, KGB eventually discovered that I am working for Canadian Broadcasting.
Po około 5 latach KGB w końcu odkryła, że pracuję dla Canadian Broadcasting.
See, I made a very big mistake. I started working for overseas service of CBC, which is similar to Voice of America,
Zrobiłem bardzo duży błąd. Podjąłem pracę w zamorskim serwisie, CBS, podobnym do Głosu Ameryki, w języku rosyjskim, i oczywiście monitoring serwisu przez służby ZSRR, który rejestruje każdy nowy głos na antenie.
in Russian language. And of course, monitoring service in USSR picked up every new voice. Every new announcer, they would make it a point to discover who he is.
Każdego nowego speakera, doprowadził w końcu do odkrycia, kim jestem.
And in 5 years, sure enough, slowly but surely, they discovered that I am not Thomas Schuman, but I am Yuri Alexandrovich Bezmenov, and that I'm working for Canadian Broadcasting and undermining beautiful detente between Canada and USSR.
5 lat starczyło, aby to odkryć, powoli, ale odkryli, że nie jestem Tomas Dawid Schuman, lecz Jurij Aleksandrowicz Bezmienow, i że pracuję dla Canadian Broadcasting, co zadało cios sielskiemu odprężeniu między Kanadą a ZSRR.
And Soviet ambassador Alexander Yakovlev made it his personal aspect to discredit me.
Ambasador sowiecki Aleksander Jakowlew postawił sobie za punkt honoru zdyskredytowanie mnie, skarżył się dla Pierre Trudeau, który znany jest zresztą ze swej słabości do socjalizmu,
He complained to Pierre Trudeau, who is known to be a little bit soft on socialism. And the management of CBC behaved in a very strange, cowardly way, unbecoming to representatives of an independent country like Canada.
a także władzom CBS, którzy jako przedstawiciele niepodległego kraju, jakim jest Kanada, zachowali się bardzo dziwnie, niestosownie, wręcz tchórzliwie. Przyjmowali z atencją każdą sugestię ambasadora sowieckiego
They listened to every suggestion that Soviet ambassador gave, and they started shameful investigation, analyzing content of my broadcasts to USSR.
i uruchomili haniebne śledztwo, szczegółowo analizując treści moich audycji dla ZSRR.
And sure enough, they discovered that some of my statements were probably too
I rzeczywiście odkryli, że niektóre z moich wypowiedzi były prawdopodobnie zbyt
would be offending to the Soviet Politburo.
krytyczne wobec sowieckiego biura politycznego. W związku z tym byłem zmuszony pożegnać się z pracą.
So I had to leave my job.
No i oczywiście, dalej nastąpiło subtelne zastraszanie, mówili coś w tym stylu: proszę uważać przechodząc przez ulicę, bo ruch na drogach w Quebecu jest bardzo duży.
And of course, subtle intimidations. They would say something like, please cross the street carefully because, you know, traffic is very heavy in Quebec. And
Na szczęście znam zasady psychologii i logiki stosowanej przez KGB, dlatego nigdy nie dałem się zastraszyć.
fortunately, I know about the psychology and the logic of activity of the KGB, and I never allowed myself to be intimidated.
To byłby największy błąd.
This is the worst thing. This is what they expect, a person, a defector, to be intimidated.
To jest to, czego oni oczekują od człowieka, od dezertera, aby dał się zastraszyć.
Once they spot that you are scared, they keep on developing that line, and then eventually you either have to give up entirely and work for them, or they neutralize you.
Gdy tylko zauważą, że się boisz, będą się tego trzymać, aż się nie poddasz i nie zaczniesz współpracować, inaczej cię zneutralizują. Oni są zdecydowani powstrzymać każdą działalność polityczną, czego jednak nie udało im się dokonać w moim przypadku.
They definitely stop all kind of political activity, which they failed to do in my case, because I was stubbornly working for Canadian Broadcasting.
Ponieważ nie poddawałem się pracując dla Canadian Broadcasting Corporation w odpowiedzi na ich zastraszanie.
And in response to their intimidations, I said that, look, this is a free country and I'm as free as you are.
Powiedziałem, to jest wolny kraj, jestem wolnym człowiekiem tak jak wy, mam prawo prowadzić szybko auto, kontrola broni też w Kanadzie nie obowiązuje, stąd mam również kilka sztuk broni w piwnicy.
And I also can drive very fast. And gun control is not yet established in Canada, so I have a couple of good shotguns in my basement.
Jeżeli chcecie pogadać, to zapraszam do mnie, zabierzcie ze sobą kałasznikowa, lub co tam macie.
So you're welcome to visit me with your Kalashnikov machine guns. So obviously it didn't work, intimidation didn't work.
Tak więc zastraszanie mojej osoby nic im nie dało.
So they tried different approach, as I described, they approached on the highest level, on the level of Canadian bureaucracy.
Starali się więc podejść mnie inaczej, co opisałem dokładnie, na najwyższym szczeblu, na szczeblu kanadyjskiej biurokracji. Na tym szczeblu odnieśli
And
And on that level, they were
sukces.
on
Na tym szczeblu
successful.
that level they were successful.
odnieśli sukces.
On individual level they failed flat.
Na poziomie indywidualnym przegrali.
Mr. Bezmienow has brought a series of slides with him that he has taken from the Soviet Union, and I think this is a good time to take a look at the slides.
Pan Bezmienow przyniósł slajdy, które zabrał ze Związku Sowieckiego. Myślę, że jest to dobry moment, aby je obejrzeć. Teraz widzowie
Now, the
Yes.
będą mogli obejrzeć zdjęcia, o których będziemy mówić.
viewers will be able to see these slides as we talk about them.
Tak.
Yes, this is a collection of slides which are, some of them are snapshots from my family album, some of them are documents which I smuggled from the Soviet embassy, and some are reproductions from local mass media.
Jest to zbiór slajdów, które pochodzą z mojego albumu rodzinnego. Inne to dokumenty, które przemyciłem z sowieckiej ambasady. Jeszcze inne to reprodukcje z lokalnych sowieckich mediów.
I usually show them to establish my credibility as a defector.
Zwykle pokazuję je, aby potwierdzić swoją wiarygodność, jako dezerter.
This is a picture of